dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, oddział czterysta jedenaście B C. To tutaj w dwa tysiące szesnastym roku w odpowiedzi na skargę złożoną do Dyrekcji Regionalnej czy też Generalnej Lasów Państwowych przez pana, pominąwszy tutaj jego nazwisko, przyjechał, proszę Państwa, pan inspektor Kowalczyk. Jemu to pan ówczesny nadleśniczy Mirosław Mach pokazał to gniazdo jako gniazdo do kontroli i jako opisane w skardze, co było ewidentną nieprawdą, ponieważ, proszę Państwa, skarga dotyczyła tego samego oddziału, ale sąsiedniego wydzielenia. Dotyczyła, proszę Państwa, gniazd, gdzie posadzona była jodła. No ale z całą premedytacją, świadomością tego, co się robi, pokazano owemu człowiekowi to gniazdo bukowe. No oczywiście gniazdo wyglądało w miarę ładnie i trudno się było do czegokolwiek przyczepić. E, tematem skargi ówczesnej, popartej zdjęciami, moi Państwo, było sąsiednie wydzielenie, to w którym w tej chwili jestem, to jedno z tych dwóch wymienionych na początku filmu. I to tutaj, moi Państwo, e, powinien przyjechać pan inspektor i to obejrzeć. To gniazdo jodłowe, w którym to gnieździe jodeł jest kilka. To są jodły z lat osiemdziesiątych, proszę Państwa, z lat osiemdziesiątych ubiegłego stulecia. Te jodły leśniczy odziedziczył po swoim poprzedniku. No niestety nie potrafił o to zadbać. Ja tu już o tym mówiłem wielokrotnie, ale wracam do tematu, dlatego że w tymże oddziale kontynuuje się wyrąb. W tej chwili wycinamy następne połacie lasu. Te gniazda, o których mówię, to gniazda jodłowo-bukowe. Jodła była, moi Państwo, na południowej części gniazda, na północnej części gniazda były buki. No oczywiście to, co pokazuję, to nie buki, bo to graby, moi Państwo, takie to powyrastały graby w tym wszystkim. No i oczywiście też są i buki. Leśniczy nie dbał o to, nie potrafił tu przyjść, zrobić jakiegokolwiek zabiegu, żeby to jakoś wyglądało. Natomiast pan nadleśniczy, moi Państwo, potrafił zełgać pana inspektora, pokazując mu coś zupełnie innego. No, można było i tak, i można też inaczej. Proszę Państwa, to w tej chwili yy, wydzielenie, które pokazuję, tutaj yy, jest ostatnie cięcie uprzątające po, proszę Państwa, dwóch poprzednich, gdzie posadzono tutaj yy, buka i dęba. Buka już pokazywałem, to pierwsze gniazdo, tam dalej jest kolejne, dęba zaraz pokażę, jak potrafię znaleźć. Tu po lewej stronie, moi Państwo, yy, bodajże w C wydzieleniu są te gniazda, które pokazałem na początku i tutaj generalnie nie ma nic. W latach osiemdziesiątych rozpoczęto tutaj cykl odnowy, przebudowy tegoż wydzielenia. Czyli, proszę Państwa, Minęło od tamtej pory czterdzieści, trzydzieści, prawie czterdzieści lat. trzydzieści na pewno. I co? Nic się w temacie nie, w temacie nie dzieje. Tutaj jest wycięte są gniazda te jodłowo-bukowe, jak pokazywałem, i tam dalej trochę leśniczy wyciął, yy, posadził buka. A reszta stoi, no bo co tutaj nie bardzo jest co uciąć. Tu leśniczy, moi Państwo, w ciągu yy, w niektórych wydzieleniach wchodzi z cięciami co pięć sześć lat, tam gdzie są zasobne w drzewost-, w drzewostan, w drewno. Takie jak to, niestety y, trwa ten proces kilka, czasem kilkanaście lat. A to, moi Państwo, gniazdo dębowe, o którym mówiłem, że tam są bukowe. I teraz proszę popatrzeć, teraz z innej perspektywy pokażę kolejne, tam żeby już nie chodzić, to też gniazdo jest dębowe. Proszę Państwa, w tej chwili dąb ma trochę liści. Gdyby tam był dąb, byłby widoczny. Tam nie ma dęba ani jednego. W tym gnieździe, moi Państwo, tych dębów można znaleźć cztery, może dziesięć. Niby było dziesięć, tak? Mimo wszystko, że tego dęba nie ma, że gniazdo nie zostało odnowione, uznano, że należy cięcia kontynuować. Proszę Państwa, dwudziestoletnie y, gniazdo dębowe, gdzie powinna być w tej chwili dębina, gdzie powinno się pozyskiwać papierówkę, nie ma w tym gnieździe nic. No jak powiedziałem, jest dębów pięć sześć. Kolejne gniazdo bukowe, cokolwiek w tym gnieździe rośnie. Jakim prawem nadleśnictwo kontynuuje, proszę Państwa, ten zabieg przebudowy, zabieg cięć, wchodząc z trzecim wejściem, gdzie tymczasem nie odnowiono tego poprzedniego, poprzednich gniazd, bo te bukowe to jest jak ciebowe, ale dębowych nie ma nic. Kto na takie coś pozwala, żeby takie rzeczy robić? Oczywiście pozwala na to nadleśniczy. Moi Państwo, taka jest tutaj gospodarka, a właściwie to jest jej brak. To gniazdo kolejne jodłowe, stare, jak powiedziałem, czterdziestoletnie. Proszę Państwa, tutaj w tym gnieździe, w połowie gniazda, bo druga półka jest bukowa, jest cztery jodły. To wszystko. A resztę to graby, leszczyny. Uznano to za gniazdo odnowione, tak? No i tam mamy gniazdo dębowe. Przejdziemy do drugiego rzędu gniazd, bo tam w tamtym nie byłem. Pokażę, bo to jest tak koło drogi, to jeszcze trochę może bogaciej, jak to już mówiłem, u leśniczego Patiomkina bywa. Proszę Państwa, kto tutaj robił udatność, ocenę upraw? Kto napisał w protokole, że tutaj ta udatność jest y, taka, jak być powinna, czyli zadowalająca? Ktoś napisał, wiemy kto.
W czasach niegdysiejszych, moi Państwo, jeszcze, bo teraz to się pozmieniało kilka lat temu, były oceny upraw po dwóch latach i po latach pięciu. Po latach pięciu, moi Państwo, do lasu przyjeżdżał zastępca nadleśniczego odpowiedzialny za gospodarkę leśną i to on sygnował swoim nazwiskiem protokoły, gdzie pisało, że jest ta udatność na takim albo innym poziomie, czy też procencie. I tutaj najprawdopodobniej, jak i tam, gdzie byłem chwilę temu, takie protokoły powinny gdzieś być, proszę Państwa. I tutaj napisano, że gniazdo jest yy, pokryte dębem w zadowalającej ilości. I co się stało? Ukradli tego dęba, jak już mówiłem? Bardzo możliwe. Proszę Państwa, tutaj widzimy całą rzeszę zabiegów, którą robiono dla dęba. Proszę bardzo. Tutaj wycinano te leszczyny i proszę zobaczyć dęba. Jest, moi Państwo, jeden dąb i tam dalej jest drugi. A wszystko inne to leszczyny. Tu do niedawna jeszcze były setki tub. Tub, które miały za zadanie chronić owego dęba i go osłaniać. Tu by te wyzbierano, gdyby się teraz, gdyby teraz nie ten śnieg, to pewnie jeszcze bym znalazł pod śniegiem leżące co niektóre tuby lub kołki, które je podtrzymywały. Moi Państwo, i tutaj pan nadleśniczy były przyprowadził inspektora, inspektora, który przyjechał z Warszawy, moi Państwo, i pokazał mu inną niż do kontroli, niż była opisana w skardze powierzchnię, po to, żeby wyszła ta kontrola w sposób zadowalający. Ewidentne kłamstwo. Ja później, ja byłem uczestnikiem tejże kontroli, proszę Państwa, w zastępstwie leśniczego i byliśmy jeszcze w kilku innych miejscach. Oczywiście wszędzie była sytuacja podobna. Pokazano gniazdo, proszę Państwa, pierwsze z brzegu, bukowe, gdzie przedmiotem kontroli na czterysta dwudziestym drugim też miała być jodła, ale pokazano co innego. Moi Państwo, kontrola była latem dwa tysiące szesnastego roku i to był, że tak powiem, czas, kiedy zaczęto już tak na poważnie zabierać się za moją skromną osobę, żeby mnie z tego lasu wysiudać. Niedługo później przeniesiono mnie do e, leśnictwa Karczmiska, daleko bardzo stąd, by później przenieść mnie do leśnictwa Zwierzyniec, a później przenieść w niebyt na podstawie sfabrykowanych dowodów. Mówiąc sfabrykowanych, mam świadomość tego, co mówię. Jeśli ktoś uważa, że jest inaczej, to powinien pójść z tym tematem, gdzie trzeba i zrobić pani koło dupy, że gada głupoty, bo proszę Państwa, tak sąd, jak i nadleśnictwo przyjęło Tą prawdę objawioną przez nadleśniczego i uznano mnie winnym yy, kradzieży prądu, internetu i innych rzeczy. Moi Państwo, jak mogłem kraść internet, skoro miałem dostęp do tego internetu przez hasło udostępnione mi przez nadleśnictwo? Ja, moi Państwo, pod nikim ogniska nie paliłem, żebym się przyznał na mękach, jakie jest hasło do internetu. Błędem moim było to, że nie miałem na ten temat żadnego dokumentu. Moi Państwo, podobnie było z prądem, gdzie elektryk, który robił prąd na wniosek nadleśnictwa, stwierdził w protokole, proszę Państwa, że, że stwierdził to później w sądzie, nikt tego pod uwagę nie wziął, że podlicznik, ten, który ja płaciłem i odwrotnie ten, który płaciło nadleśnictwo, były podpięte różne gniazdka. Tak moje pod ten, jak i z kancelarii pod mój. I tego nikt pod uwagę nie wziął, moi Państwo, bo trzeba było fajnie zwolnić, więc żeby go zwolnić, to zrobiono takie, a nie inne dokumenty. Długi to film, ględzony bardzo będzie, no ale cóż zrobić. Kolejne gniazdo dębowe, moi Państwo, bo jak powiedziałem, bukowe to jeszcze jest jak się mogę. Kolejne gniazdo dębowe, gdzie uznano go za odnowione i pozwolono na dalszą wycinkę. Czy pan nadleśniczy, oglądając te filmy, a jeśli nie ogląda osobiście, bo na to czasu nie ma, to ma do tego ludzi. Czy pan nadleśniczy potrafi się jakoś do tego ustosunkować, odezwać, że powiedzieć, że tutaj ten dąb jest w tym gnieździe, że Fania banialuki jakieś opowiada? Potrafi ktoś, czy to on, czy ktokolwiek z nadleśnictwa, uznać, że mówię nieprawdę? Idę do kolejnego gniazda dębowego. Więc zwolniono mnie, proszę Państwa, za to, że widziałem. To, że widziałem, to pół biedy, ale mówiłem. Może niepotrzebnie. Teraz to sam nie wiem, czy potrzebnie, czy niepotrzebnie. No w każdym razie uważam, że lasy państwowe w tej sytuacji powinny sprawdzić, czy racja jest po mojej stronie i czy w ogóle jakakolwiek jest i ewentualnie coś z tym zrobić. A tutaj, proszę Państwa, potraktowano mnie jak donosiciela, bo powiedziałem, że w lesie coś jest nie tak. Zrobiono ze mnie, proszę Państwa, właśnie oszusta, złodzieja. Naciągnięto różnych ludzi na różnego rodzaju opowieści na mój temat. No i skończyło się, jak widzimy. Więc gniazdo dębowe. Tu akurat, moi Państwo, tego dęba można znaleźć. Może go tam rośnie pięć sześć sztuk.
To całe takie wydzielenie, dość zresztą ciekawe wydzielenie, gdzie, moi Państwo, nie ma nic, gdzie, proszę Państwa, zgniło y, dziesiątki metrów drewna, osiki y, w różnym stanie. Ta osika była i została tu po prostu zmarnowana, bo tutaj y, był taki czas jeszcze niedawno, zresztą moje filmy to pokazują, gdzie wyglądało w tym lesie, moi Państwo, jak w jakiejś puszczy, nazwijmy to białowieskiej, gdzie drzewo leżało jedno na drugim i wszystko to trwało tak przez wiele, wiele lat. I tak jak powiedziałem, pan nadleśniczy nie potrafił nad tym wszystkim zapanować, wręcz yy, ówczesny nadleśniczy, wręcz, proszę Państwa, posuwano się do yy, przekłamań różnego typu i rodzaju, tak jak w przypadku owej kontroli przez pana yy, Kowalczyka, gdzie pokazywano coś zupełnie innego niż yy, potrzeba, bo trzeba było wyratować dupę, że tak powiem, leśniczemu. I proces ten trwał, proszę Państwa, do niedawna jeszcze, jeszcze w ubiegłym roku. Tu był leśniczy, Czachór leśniczym i cały czas obecny nadleśniczy robił wszystko. Proszę Państwa, przede mną przebiegły jelenie, nie będziemy ich widzieli. Dwie łanie. A idzie coś jeszcze dalej. Zaraz zobaczymy, co to idzie. I kolejne łanie. O, widzą Państwo, będzie i byk. Będą byki, bo słychać. I, idą byki. No jaki fajny film. Szkoda tylko, że wszystko to, co się dzieje w tym lesie, to tylko chwila, bo, bo <laughs> przebiegły zwierzęta i, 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 poszły, i przepadły. No, problem jest trochę jeszcze innej natury, że generalnie w lesie zaczyna się robić pustawo, ale to już zupełnie inny temat. W każdym razie, jak widzimy na tym nieużytku leśnym, który pokazuje, żyje sobie zwierzyna w stanie wolnym, w stanie dzikim. Tam mamy gniazdo bukowe i w tamtym gnieździe bukowym, proszę Państwa, już jest buka bardzo niewiele. Ja tam już nie będę teraz podchodził. Podobnie jest w tamtym gnieździe dębowym i w kolejnym. Zresztą jeszcze może chwilę przejdę, pokażę. Osiągnięcia moi Państwo leśniczego Krzysztofa Czachura są takie, że zresztą powiem tak, że tutaj są takie buczyny, które leśniczy wyciął swego czasu, jak te, które pokazuję, po to, żeby posadzić nowe buki. No ale to rzecz u leśniczego Czachura normalna. Tam dalej widzimy takiego dęba, to, który tu zostawił, nie wiadomo po co, i, i taki cały szereg innych ciekawości. No generalnie to las ten ciekawością wielką słynie.